To znowu ja jestem. To będzie chyba drugi filmik. Ogółem to powinien być pierwszy ten filmik, bo akurat teraz to ja chciałem zrobić to, ale pomalować to, ale na razie zrobiłem, bo jest rozgrzany silnik i wam wszystkim pokażę, gdzie jest filtr. Jak ktoś będzie przynajmniej yy, szukać filtra, to po tej stronie, gdzie jest hamulec nożny, tutaj, po tej stronie jest ten filtr. No, pan Marek mi pokazywał, że jest pod spodem, ja szukałem i niestety go nie znalazłem. Pokażę inaczej, tak? O, tutaj. Ja szukałem tu pod spodem, ale go nie ma. I później nie zwróciłem uwagę na to, że tutaj jest takie czarne tego i to też jest czarne. Tu i tu. I tu jest właśnie filtr, tutaj. A ten tutaj to jest korek właśnie, który wylewa olej. Jak ktoś będzie już szukać już oleju, to już mam przynajmniej filmik, jakieś informacje o tym, gdzie, co, jak. Tu jest ten filtr. Tu jest ten filtr na kamerkę, o widać, o tutaj jest ten filtr, a tu jest ten zlew. No. I tak jak mówię, że najlepiej rozgrzać silnik, pojeździć po mieście, czy gdzie tam, przyjechać i okej. I tak samo, i tak samo rozgrzewam też olej, bo olej jest zimny, kupiony w sklepie dzisiaj. I bo w jednym mam, miałem, ale olej mam już tam tylko półtora litr chyba i, i dwie chyba. I dwieście chyba tam jest. Litr i dwieście. No a tutaj od razu kupiłem dwa litry od razu i, i to trzeba przynajmniej rozgrzać, bo to będzie zimny olej na gorący silnik, to wiadomo, co z czym może stać. Ale na wszelki wypadek ja tak nie robię. Od samochodu się tak nauczyłem tego. I tak jak mówię, tu jest ten filtr. Kurde, nie mam jak to łapać. O, tutaj jest filtr, a tu jest ten zlew. No. A gdzie jest olej? No właśnie, gdzie jest olej? No do oleju to jest trochę skomplikowane, ale też się da. Też się da, bo olej jest tutaj pod tym, pod tym siedzeniem, tutaj po tej stronie. Trzeba oczywiście otworzyć klapkę, odkręcić śrubki tego. Zaraz to pokażę, bo może ktoś nie wie. Ktoś dopiero kupił może Quattro i chciałby wymienić od razu coś, to będzie informacją, będzie jakieś informacje od tego. No, to tak, odkręcamy tą śrubkę i tą śrubkę. Te dwie śrubki odkręcamy, wyciągamy tego i tam jest taki zlew. No, te dwie śrubki wystarczy i na tym koniec.
A to, co to jest? Apteczka. No to każdy chyba wie. Każdy powinien mieć takie coś. Bo może być sytuacja taka, że coś ci się stanie. To wiadomo. No. Ale wracmy, wracajmy do tematu tego. To tu śrubeczka jest i tutaj śrubeczka. Odkręcamy to, ściągamy tą tego te siedzenie i tam jest, tak jak pokazywałem wcześniej, tutaj na rogu jest czarny taki tego i tu jest olej właśnie. Bo tu jest paliwowy, a tu jest od oleju.